Jak sama nazwa wskazuje, Śląski Związek Brydża Sportowego zajmuje się organizowaniem czasu ludzi, którzy grają w brydża. Nie jest to nic takiego, co ratuje świat, w przeciwieństwie do wielu organizacji, które zbierają 1,5% podatku, natomiast jest to miejsce, które zapobiega wielu, wielu rzeczom, które dzieją się później. Mamy takie wrażenie, że dochodzi do dosyć dużej atomizacji społeczeństwa. Ludzie coraz więcej czasu spędzają w jakiś sposób samotny. Jest mało takich miejsc, w których w dzisiejszych czasach mogą grać czy przebywać ze sobą i współpracować osoby w całym przedziale wiekowym. To znaczy mamy jakieś tam grupy w społeczeństwie emerytów czy grupy młodzieżowe. Natomiast brydż jest taki pod tym względem egalitarny, że on miesza to całe społeczeństwo i wydaje się, że to nosi dosyć dużą wartość. Znaczy osoby starsze przebywają w towarzystwie młodzieży, młodzież przebywa w towarzystwie osób starszych. Przebywanie wśród młodzieży odmładza osoby starsze, tak? Jeżeli ktoś ma 70 lat i teraz przebywa kilka godzin z młodzieżą, to to jest jakaś wartość, tak? Nie ratujemy świata. Sam brydż jest grą, która... Nie znam nikogo, kto potrafił, ale też nie jesteśmy profesjonalistami w tym, żeby tak na pewno stwierdzić, ale nie znamy brydżystów, którzy na przykład mają Alzheimera, ponieważ jest to gra, która wymaga cały czas wysiłku głowy. Teraz wydaliśmy kilkanaście tysięcy i musimy wydać jeszcze następnych kilkanaście na cały system szkoleniowy, na przykład na zakup stołów. Gramy w nowym miejscu, musieliśmy kupić ileś stołów, ileś krzeseł. Kiedyś brydż był w Zagłębiu, teraz go nie ma. Będziemy chcieli go tam zrobić, więc będziemy musieli wydać naście tysięcy. To nie są pieniądze, które idą w dziesiątki, ponieważ my już nie konsumujemy tego pieniądza. To znaczy w momencie, jak poniesiemy ten nakład, to my już to mamy i to się zużywa na tyle powoli, że powiedzmy na bieżąco będziemy w stanie to naprawiać czy wymieniać. Natomiast wejście w nowe miejsce to są jakieś tam wydatki, tak? I nie mamy jakichś takich specjalnych źródeł. Jasne, że korzystamy ze Śląskiej Federacji Sportu, która nam pomaga, ale ona nam dużo pomaga, jeżeli chodzi o brydża młodzieżowego, gdzie Musimy na tą młodzież to wydać, czyli bardzo mało możemy sobie zostawić. Inną sprawą jest to, że też dzięki temu, że jest to tak skonstruowane, to młodzież ze Śląska to są wicemistrzowie świata na przykład z tamtego roku, więc robimy to bardzo dobrze. To też nam się przekłada na taką jakość i postrzeganie w środowisku jako miejsc, województwa śląskiego jako miejsca, które wie, co robi w brydżu, tak? Jest oszczędne i dobrze wydaje pieniądze.